Nasze muzeum jest bardzo takie specyficzne. Z zewnątrz wygląda jak taki prosty wiejski dom, a to jest właśnie symbol kryjówki. Podobnej kryjówki jak stworzyli, stworzyła rodzina Ulmów dla Żydów, którzy u nich później się ukrywali. Rodzina Ulmów była bardzo dobrą rodziną. Mieszkańcy ją bardzo tutaj mile wspominają. Pan Józef miał wiele pasji. Był pszczelarzem, był bibliotekarzem, prowadził bibliotekę tutaj w Markowej, ale posiadał również własną bibliotekę. Swoich książek miał blisko trzysta i to był szeroki wachlarz tematyczny. Interesowała go łącznie również i poezja, ale ciekawiło go, jak wykorzystać wiatr. Pan Józef sam sobie stworzył małą elektrownię wiatrową. Był introligatorem, był fotografem. To była prawdopodobnie największa jego pasja. Na naszej ekspozycji możemy zobaczyć dużo fotografii wykonanych przez pana Józefa. Fotografował najwięcej swoją rodzinę, ale również i mieszkańców wsi Markowa, ich codzienność, ale również i dni świąteczne, jak takie rodzinne, jak chrzciny, czy na przykład wesela. Pan Józef sam sobie złożył aparat fotograficzny i na naszej wystawie również możemy zobaczyć dwa aparaty należące do pana Józefa. Pan Józef wyprawiał skóry, był rolnikiem, wprowadzał pierwsze warzywniaki, był sadownikiem, sadził drzewka owocowe, szczepił je, uczył tego innych, hodował jedwabniki, do tego sadził białą morwę, tymi liśćmi karmione były larwy. I za wzorową hodowlę jedwabników, za narzędzia pszczelarskie otrzymuje dwa dyplomy, które również możemy zobaczyć na naszej wystawie. Razem z Wiktorią byli w amatorskim teatrze markowskim. Pan Józef również był przez pewien czas kierownikiem mleczarni. Pani Wiktoria raczej zajmowała się domem, miała gromadkę dzieci. W sumie żyjących dzieci była szóstka. Najstarsza Stanisława miała około ośmiu lat, jak została rozstrzelana, a najmłodsza z żyjących to Maria, półtoraroczna. Wiemy również, że pani Wiktoria była w zaawansowanej ciąży, gdy została rozstrzelana. Jesienią czterdziestego drugiego roku Józef i Wiktoria podejmują decyzję, aby pod swój dach przygarnąć Żydów, którzy już potrzebowali pomocy. W sumie ukrywali osiem osób. To byli Żydzi, którzy znali się z rodziną Ulmów, ponieważ wcześniej, jeszcze w czasach, kiedy był spokój, razem współpracowali. Żydzi zajmowali się handlem, a pan Józef swoje produkty, które miał, to właśnie sprzedawał Żydom. U państwa Ulmów ukrywana była rodzina Goldmanów, ale również Lea Didner i Golda Greenfeld i również kilkuletnie dziecko. Państwo Ulmowie prawdopodobnie zdawali sobie sprawę z tego, co ich czeka za ukrywanie Żydów. Tym bardziej, że kilkaset metrów od ich domu było miejsce egzekucji, także oni z okien widzieli i słyszeli wszystkie egzekucje. Pomimo to chcieli pomóc Żydom. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, między trzecią a czwartą nad ranem, podjechały pod dom rodziny Ulmów żołnierze niemieccy oraz granatowa policja. I pierwsze strzały, jakie padły, to w strych. Tak we śnie zginęły trzy osoby żydowskie. Resztę Żydów wyprowadzono na zewnątrz, zostali rozstrzelani, a później wyprowadzono rodzinę Ulmów. I na oczach małych dzieci najpierw rozstrzelano rodziców, czyli Józefa i Wiktorię. Wiktoria miała wtedy trzydzieści dwa lata, Józef czterdzieści cztery. W tym krzyku i szlochu dzieci przyszło zastanowienie, co z nimi zrobić. I dowódca Eiler Dicken dał decyzję rozstrzelania dzieci. Prawdopodobnie trójkę bądź czwórkę dzieci zabija sam Józef Kokot. Krzyczał przy tym: patrzcie, giną polskie świnie, które ratują Żydów. Następnie dom rodziny Ulmów oraz rozstrzelani Żydzi zostają obrabowani. Przed wojną w Markowej mieszkało cztery i pół tysiąca mieszkańców, w tym stu dwudziestu Żydów, czyli około trzydzieści rodzin. Natomiast jak wiemy, Żydzi oni z reguły mieszkali w takich swoich dzielnicach, nie chcieli się tak zbytnio asymilować. Natomiast jakieś więzi zawsze były. Jeżeli chodzi o wieś Markową, jest to miejsce małe, więc oni się znali. To byli sąsiedzi. Gdy wybucha wojna, Żydzi otrzymują tutaj pomoc od mieszkańców wsi Markowa. Oczywiście nie mogą się ukrywać w tych swoich miejscach, w których mieszkali. Muszą szukać czegoś innego. Najczęstsze kryjówki to były w jarach, przy potokach, natomiast mieszkańcy wsi Markowej przekazują swoje materiały, narzędzia, aby Żydzi mogli sobie stworzyć takie właśnie kryjówki. Natomiast po pożywienie mogli iść tylko nocą i tylko do zaufanych osób. Ze stu dwudziestu Żydów, którzy mieszkali tutaj w Markowej, przeżyło dwadzieścia jeden osób.
O czym myśleli Ulmowie, gdy otworzyli swój dom swoim sąsiadom, Markowianom wyznania mojżeszowego, ośmioosobowej rodzinie żydowskiej? Czy nie wiedzieli, że za takie zachowania grozi im kara śmierci? Józef i Wiktoria Ulmowie wyrośli z tej ziemi, tu wzrastali, tu uczyli się codziennych prac, swoich powinności, służby wobec Boga, ojczyzny, rodziny, sąsiedztwa. W takiej rzeczywistości kształtowały się ich charaktery, w takich warunkach wzrastali do heroiczności. I w takich warunkach się poznali, w warunkach pracy wiciowej, w warunkach ruchu ludowego. Tu budowały się relacje między nimi. Możemy od nich uczyć się postawy służby wobec siebie nawzajem, w rodzinie, w małżeństwie, postawy służby wobec najbliższych sąsiadów i postawy służby wobec każdego człowieka, niezależnie od jego wyznania, niezależnie od jego e, poglądów, światopoglądu. Nie można mówić o rodzinie Ulmów, o Józefie, o Wiktorii bez ich dziedzictwa, bez ich korzeni, bez tego, z czego wyrośli, co ich ukształtowało do heroizmu, do tak odważnych decyzji. Józef i Wiktoria Ulmowie wyrośli z tej ziemi, tu się kształtowali, tu wzrastali i to dziedzictwo ich prezentujemy w zagrodzie Muzeum Wsi Markowa. Na okoliczność zbliżającej się beatyfikacji przygotowaliśmy wystawę Niecodzienna codzienność Józefa i Wiktorii Ulmów oraz ich dzieci Stasi, Basi, Władzia, Frania, Antosia, Marysi. Podkreślamy na tej wystawie najpierw ten czas, kiedy Ulmowie razem zbliżali się do siebie, razem się poznawali w ruchu młodzieżowym, Związku Młodzieży Rzeczypospolitej Wici, kiedy razem pracowali, kiedy razem tworzyli, byli w teatrze amatorskim, kiedy działali na wielu płaszczyznach w ruchu młodzieżowym, To ta ich znajomość zakończyła się oczywiście sakramentem małżeństwa. Wiemy, że zarówno Józef, jak i Wiktoria to nie byli tacy, tacy tuzinkowi. To Józef był człowiekiem wielkiego serca, wielkiego umysłu. Wiktoria była kobietą taką, pozornie można powiedzieć, nieśmiałą, ale bardzo odważną. Ona szła z Józefem, przyjmowali każde życie, nawet wtedy, gdy ta codzienność ich stała się niecodziennością, bo, bo była wojna, bo przyszli Żydzi. Na fotografiach, które pozostały, widać, widać ich miłość, widać radość dzieci, uśmiechnięte twarze, widać zabawy, widać spotkania sąsiedzkie, rodzinne, więc generalnie w tej niecodzienności Ulmowie potrafili zachować po prostu taką wielką życzliwość dla świata, dla ludzi. Otworzyli drzwi tym, którzy byli przeznaczeni na, na, no, na zagładę. W związku z tym no, byli ludźmi niezwykłymi.
Znajdujemy się na cmentarzu parafialnym w Markowej. Ten cmentarz powstał tu końcem osiemnastego wieku. Jesteśmy przy grobie rodziny czcigodnych sług Bożych Józefa i Wiktorii Ulmów z dziećmi, którzy w dniu dziesiątego września będą włączeni do grona błogosławionych Kościoła katolickiego. Ulmowie spoczywają na tym cmentarzu od jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po decyzji Ojca Świętego Franciszka, którą ogłosił ksiądz arcybiskup Adam Szal siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o beatyfikacji, o uznaniu ich za męczenników. Ciała ich zostały poddane rekognicji kanonicznej, to znaczy ekshumacji i rozpoznaniu. I te szcząt-, doczesne szczątki będą od dnia beatyfikacji, od dziesiątego września bieżącego roku, czczone w naszych kościołach.